Z programu Berg System możemy wysyłać automatyczne powiadomienia SMS o urodzinach klienta. Funkcjonalność ta działa w oparciu o integrację z bramką SMS SMS Api. Aby skonfigurować szablon automatycznych powiadomień SMS o urodzinach klienta, przechodzimy do modułu Narzędzia marketingowe, a następnie do powiadomień. Następnie klikamy przycisk Dodaj w prawym górnym rogu. Pojawił się konfigurator, gdzie określamy nazwę szablonu, rodzaj powiadomienia, odniesienie, czyli czego dotyczy nasze powiadomienie. Określamy, kiedy automatyczne powiadomienie ma być wysyłane, przed lub po oraz na ile dni przed. To znaczy, jeżeli wysyłamy informację o kończącej się umowie, określamy, że wysyłamy SMS-a przed i określamy, na ile dni przed końcem danej umowy ma być wysłany dany SMS. W oknie poniżej określamy treść powiadomienia SMS. Do zbudowania treści SMS-a można wykorzystać pola systemowe. Sprawdź w kolejnym filmie, jak stosować pola systemowe w treści SMS-a. Jeżeli treść wiadomości jest już gotowa, klikamy Dodaj. Od teraz powiadomienia SMS będą wysyłane automatycznie do klienta według określonych kryteriów. Pamiętaj, dodatkowym warunkiem wysłania SMS-a jest wyrażenie zgody przez klienta na otrzymywanie powiadomień SMS oraz zaznaczenie odpowiedniego checkboxa zgody RODO na kartotece klienta. A w przypadku powiadomień o urodzinach klienta musi być wypełniona również data urodzin lub przynajmniej numer PESEL, z którego program sczyta datę urodzin klienta.